Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się kolejny odcinek z Zooby i tym razem, moi drodzy, mamy jakiś event wielkanocny w Zoobie. Tak jest, znów jakiś event, lecz tym razem nie ma żadnych jakby misji do robienia czy coś takiego jak ostatnio, a szkoda, bo to było naprawdę dosyć fajne. Widziałem, że odcinek z Zooby wam się spodobał, więc moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Zooby na kanale, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. No i zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi z tym challenge'em, ale jeszcze zanim zaczniemy, no to wbijajcie również na mój sklep c r p shop kropka p l po bardzo fajne bluzy i podkoszulki. Tym bardziej, że teraz się robi ciepło, więc warto sobie jakiś podkoszulek kupić, a u mnie na sklepie macie podkoszulki ze stuprocentowej bawełny, różne wzory z pandą, nie z pandą, napisy różne. No zachęcam do wbijania sobie, obczajcie. No i wbijajcie również na mojego Instagrama po to, aby być na bieżąco i żadnego odcinka nie przegapić. I dobra, o co chodzi z tym challenge'em, moi drodzy, w Zoobie? Więc widziałem, że ktoś mi napisał, że jest challenge w Zoobie, więc sobie wbiłem, zobaczyłem, nic nie widzę, nie wiedziałem, o co chodzi. Potem wbiłem sobie tutaj i tutaj, jak widzicie, moi drodzy, mamy challenge Skippy Easter Challenge i tutaj chodzi o to, że w tych skrzynkach mamy, moi drodzy, takie możliwość wydropienia emotki chyba i dzięki temu potem możemy wygrać trzy tysiące gemów w Zoobie, więc to tak mniej więcej działa. Z tego, co przeczytałem. Jak widzicie, w każdej skrzynce, teraz tą na przykład, tu widzicie, jest taka marchewka, ale tak samo w tych, gdzie jest, jest, moi drodzy, co są w sklepie, to też są te marchewki właśnie, też możecie tutaj te rzeczy kupować. No i dobra, myślę, że sobie zagramy jakąś giereczkę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aktualnie najmniej pucharków na Lizzie, więc chyba nią warto najlepiej zagrać, chociaż no myślę, że Lizzie, myślę, że Lizzie tutaj będzie git, bo ją trzeba trochę powbijać. No i lecimy po te pięć koła pucharków, no brakuje nam jeszcze sporo do tych pięciu koła, ale powoli się tam zbliżamy. Zobaczmy, ile mamy, mamy cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dwa, więc brakuje tam pięćset około do, do moi drodzy, pięć koła. Dobra, jeszcze skrzyneczka, otwieram na szybko i lecimy z pierwszą giereczką, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gramy tą Lizzie, to jest solo light, ja strasznie nie lubię to, że te tryby tak się szybko zmieniają i raz jest ten light, raz jest normal, raz jest full, więc kurczę średnio, bo najlepiej jak jest full, wiadomo. Dobra, tutaj nic nie ma. Mm, aha, my mamy to właśnie, zapomniałem o tym. No generalnie Lizzie ja za bardzo nie lubię, nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie Lizzie, ale ja tak średnio. Chciałbym wreszcie jakąś postać dropnąć w tej grze, bo no oprócz tego, że dropnąłem Lizzie jakieś dwa tygodnie temu, no to nic mi nie dropi. Więc tak średnio bym powiedział, jeżeli chodzi o te dropy w tej giereczce. Dobra, mamy już wszystkie bronie, więc na spokojnie trzynaście osób zostało, mega szybko oni się tutaj wybijają. Zbierzmy sobie, ok, kolegę tutaj mamy. Dobra, może zróbmy coś takiego, co to jest? O nie, to jest ten kruk, to jest ten kruk głupi, to jest ten kruk walnięty. Dobra, porobiłem go, ale trzysta I Q. Przecież Lizzie to jest taka kontra na niego. Lizzie wystarczy, że ona wali te swoje bomby pod siebie i ten kruk ginie. Przecież to jest trzysta I Q, ja nawet nie wiedziałem, że ja mogę tak zrobić, a to odruchowo tak walnąłem te bomby, no bo jak ktoś mnie podjeżdża, No to od razu wrzucam jakieś bomby pod siebie. No i on dostał <laughs> dosyć mocno, więc spoko w sumie ten kruk został zniszczony, ładnie. Dobra, my się zbliżamy tutaj do końca mapy, ale widzieliśmy, że tutaj ktoś był, tylko nie wiem kto to był, chyba Nix, jeżeli się nie mylę. Dobra, tutaj go nie ma, tutaj może gdzieś jeszcze stoi. Nie, też go nie ma. Dobra, no to myślę, że sobie wychodzimy albo poczekajmy tutaj na kolegę. Dobra, nie trafiłem, serio. Zróbmy sobie coś takiego. Chodź tu, kolego. Dobra, dostał bardzo ładnie. Teraz nie dostał, serio. Nie no, kolega mi ucieka. Gońmy go. Nie wiem, gdzie on jest teraz. Przypał. Kurczę, to jest jakiś awk w ogóle śmieszny, on nie wie, co się dzieje. Dobra, na ślepo. Nie trafiłem, kurczę, lipa. Tutaj może kolegi nie ma. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. No chodź tu. No gościu. No co? Jakiego nie trafiam tym? To jest niemożliwe. Ja go normalnie nie trafiam tym, wytyfy. O ty śmieciu. Dobra, dostał ładnie. Doleci, doleci, doleci. Nie doleciało. Dawaj, strzelaj go. Dobra, ładnie, mamy to. Co prawda trafił nas shotgunem, ale git, leczymy się na spokojnie. Cyk, apteczka full H P, pięć osób zostało, plus siedem pucharków, dwa fragi. Więc nie jest najgorzej, może uda się zrobić wina od razu w pierwszej gierce. Fajnie by było. Mm, dobra, lećmy sobie tutaj bliżej środka. No i tutaj postaramy się coś ogarnąć, ale no na razie to tutaj średnio widzimy jakichś zadymiarzy, że tak powiem. Mm, dobra, tu ktoś płynie chyba, czy nie? Nie, to jest ogień już, dobra, strefa sobie idzie. Okej, tutaj jest jakiś ziomeczek. Ale dostał bombę na łeb, nie mogę, ale bomba na banie, kończymy balet normalnie, tutaj było robione bardzo ładnie. Tutaj mamy kogoś? Nie, trzy fragi, cztery osoby zostały. Trzy osoby zostały, czyli dwie oprócz mnie, trzy fragi mam, plus trzynaście pucharków. No powiem wam, że dobrze to wygląda. O, o, dobra. Tyle dobrze, że od niego odskoczyłem, bo mogło się to źle skończyć. Dobra, nie trafi mnie tym łukiem, ja go może trafię? Nie, nie trafię go raczej. Przypał, jeszcze nie mogę się ruszać, jak mam ten łuk włączony, niedobrze. Dobra, tutaj kolega w ogóle leci. Co za bot, on prawie dostał. Nie wiem, czy to widzieliście. O ty śmieciu. Dobra, nie. Co ja zrobiłem w ogóle? To było takie zero I Q. To było takie zero I Q, widzowie. Dobra, on ginie. Zarąbiście padł, tylko że ja też nie mam H P. Ja też nie mam H P, tak w ogóle. Zero dosłownie. Dobra, dostał bombę, bardzo ładnie, tylko ja się leczę na szczęście tym. On się nie uleczy, bo nie ma czym. Dobra, dostał teraz. Pięknie. Dostanie z łuku, pięknie, odrzucony. Bardzo ładnie, porobiony, ładnie, wleciał prosto w bombę. Ja myślałem, że ja zginąłem przez chwilę, bo nic nie strzelałem, a chłop zginął, ale bomba go porobiła. No i znowu reklama, oczywiście gramy w Zooba, no to standardowo reklamy. No bo dlaczego nie?
Pomiń reklamę, grajmy dalej. No i tak, moi drodzy, mamy plus ile? dwadzieścia dwa pucharków, pięć. Uuu, złota skrzynka, robi wrażenie, bardzo ładnie. Złota skrzynka na nasze konto wlatuje. Event, tutaj mamy coś do odblokowania, fajnie, sto ticketów, spokojnie, nigdy z nich nie korzystam, ale git. Tutaj jeszcze mamy jakieś punkty kolejne do Battle Passa. Sprawdźmy sobie, czy możemy coś odblokować. Możemy, mamy tutaj golda i mamy tokeny upgrade'ujące nasze postacie. Dobra, dajcie jeszcze tego golda, pięknie. E, no to co, tu jeszcze coś mamy? Nie, tu już nic nie mamy. Czy coś nie ogarnąłem? Aha, z wczoraj, ale nie mogę odebrać, bo nie mam pasa. Dobra, to zagrajmy jeszcze jeden meczyk na koniec tego odcinka. Zobaczymy, czy w tym meczu również tak dobrze mi pójdzie, bo no ten był w miarę spoko. Pierwszy meczyk, winek od razu naszą Lizzie, którą no nie lubię jakoś szczególnie, więc myślę, że, że spoko mi w miarę poszło. Dobra, polećmy sobie tutaj, proszę bardzo, mamy już wszystkie trzy bronie, które nam są potrzebne, teraz tylko je upgrade'ować, żeby mieć coraz lepsze, bo mamy no najgorsze jakie się tylko da, szare, największy shit jaki można dropnąć. Dobra, jest tutaj już y, srebrny łuk, pięknie, jest tutaj granat lepszy, więc też spoczko. Następnie tam mieliśmy jakiegoś Nixa, który płynie w wodzie, warto by było go trafić może. No ale już niestety wyszedł, więc będzie ciężko go teraz dogonić, bo Nix może szybko uciekać. Dobra, tutaj pana trafiamy bardzo ładnie. On się niestety uleczył. Okej, trafimy go? Nie trafimy go w taki sposób. Dobra, nie dostał jeszcze teraz, przypał. Teraz mu turlamy bombę na łeb. Dobra, dostał bardzo ładnie. Dobra, dostał znowu, pięknie. Uciekamy, uciekamy, bo nas mocno obijają. Mega mocno nas obijają, nawet bym powiedział. Dobra, kolega się tutaj zbliża. Okej, dostał, pięknie. On tutaj padnie, coś mi się tak wydaje. Kolega jakoś za bardzo chce raszować, nie wiadomo co robi. Dobra, dostał ładnie bombę tutaj na koniec i go zmiotło z planszy. Zbieramy sobie jeszcze apteczkę. Uleczył nas do fulla, wytyfy. Kiedy ja się do fulla uleczyłem, jak żadnej apteczki nie miałem. Ja wiem, że to mnie leczy, ale nie wiedziałem, że to aż tyle mnie może uleczyć. Dobra. Yy, Okej, tutaj mamy kolegę. Kurczę, co jest, jak mnie walnął? Chłopcu ma pierwszy poziom, a takiego skilla ma. Gościu, co ty próbujesz? Dobra, nie trafiłem go, przypał. Okej, teraz dostał ładnie. No ty bambusie. Dobra, pięknie, porobiony, mamy to. Zbieramy sobie apteczkę. Tutaj kolega dostanie, tutaj jeszcze raz dostanie z tego, bardzo ładnie. Musimy od niego uciekać. Jesteśmy jeden na cztery już tylko. On ma ten, on ma ten, ten. Ten powalony w ogóle, yy, jak to się nazywa? No ten shotgun strażnika złotego. To jest tak O P, tylko że ja nie mogę shotguna podnosić, to jest ten przypał mój. Tą postacią. Dobra, dostał jeszcze bombę, bardzo ładnie. Lecimy sobie tutaj obok jeziorka, czy tam fontanny, jak to woli. Dobra, cyk, pod, podleci do nas, podlatuje powoli, ale my go obijamy cały czas. Dobra, on sobie wejdzie do środka chyba, czy nie? Nie wchodzi do środka. Dobra.
Będzie nas raszował, czy co on próbuje? On tak niby odchodzi, ale niby idzie, czeka aż ja się zbliżę, czy coś? Nie wiem, ale ja go z łuku nawalam póki co. Więc na spokojnie, na daleko go sobie klepiemy. Dobra, nie wiem, gdzie on jest i możliwe, że się uleczył. Jeśli się uleczył, to jest lipa. Więc trzeba będzie uważać. Dobra, zrzućmy sobie tutaj granata, chyba go nie trafiłem. Mam tutaj w dodatku lepszy granacik, bardzo ładnie. Jest apteczka jeszcze w razie czego tutaj. Więc trzeba będzie o niej pamiętać. Dobra, tutaj nie trafiłem. Wytyfy, w ogóle mi strzała nie poleciała, to było bardzo dziwne. Okej, nieważne, mamy tutaj ziomka. O, i on maloła, bardzo ładnie został porobiony przeze mnie. No i tutaj, tutaj jest przypał, tutaj jest przypał, widzowie, fest. Tutaj jest przypał fest moim zdaniem, gdyż no będzie ciężko kolegę porobić. W dodatku nie możemy, no właśnie, nic zrobić, szczególnie że ten chłop ma już tego skina w ogóle wielkanocnego, dziwnego. No cóż, no scam, no scam, co ja mam powiedzieć. Chłop mnie oskamował po prostu na wygraną, ale miałem pierwsze miejsce i drugie miejsce, co myślę, że jest dobrym osiągnięciem, jak na to, że graliśmy tutaj pierwsze dwa mecze dzisiaj. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Zooby, no to standardowo łapka w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!